Ostatnio mam duży wysyp zapytań na drzwi antywłamaniowe w klasie RC3, RC4 i wyżej i pytacie o drzwi zewnętrzne do domów, bo o ile klasy antywłamaniowości RC2, RC3, RC4 w drzwiach wejściowych do bloku to tam nie ma problemu, to w drzwiach zewnętrznych to tutaj już się robią schody, bo drzwi zewnętrzne w klasie RC2 możesz spotkać i to będą drzwi pełne lub przeszklone, natomiast w klasie RC3 tu już jest tak nie za kolorowo, bo oczywiście są producenci, którzy robią takie drzwi, ale najczęściej to są drzwi pełne, a jeżeli chcesz mieć przeszklone, to chyba tylko Gerda i Delta robi w klasie RC3 drzwi zewnętrzne do domów. Natomiast klasy RC4, ja tam przejrzałem te wszystkie katalogi i raczej nie widziałem producenta, który by zrobił drzwi zewnętrzne, nawet pełne w klasie RC4. No tak to wygląda. Wszystkich katalogów nie znam, oczywiście wszystkich producentów też nie znam. A jeżeli już pytacie też o klasę RC5 i RC6, to to są klasy nieprzeznaczone do, to znaczy to są drzwi nieprzeznaczone do użytku prywatnego, więc nie wiem, składy amunicji, jakieś coś dla wojska, to tam są tego typu klasy antywłamaniowości. Do użytku takiego prywatnego nie spotkacie i nie kupicie drzwi, więc nie ma co pytać o drzwi RC5, bo kupiłeś sobie nowego iPhone'a i chcesz mieć porządne drzwi. No nie, nie da rady.